Dzień dobry!
Ej!
Witam się z wami, z Ewą, z moim gościem, który nigdy mnie nie zawodzi i bardzo często odwiedza.
Tak, często raz na pół roku.
Ale najczęściej chyba.
<laughs> Ale raz ty do mnie, raz ja do ciebie i tak fajnie wychodzi.
Tak. Jakoś wychodzi.
No.
Dzisiaj zabieramy was w podróż.
Tak. Ogarniamy się powoli. Jeszcze mokre włosy.
Tak.
Twoje też.
Pojadłyśmy, umyłyśmy się, ja się maluję, Ewa coś tutaj sobie ogarnia. I dzisiaj będziemy na pewno chodzić po Dublinie, shoppingować i musimy dokończyć, sfiniszować twoją wczorajszą przygodę, którą możesz tutaj powiedzieć.
Tak. Tak, bo nie obyło się bez przygód i już na samym początku, słuchajcie, co ja zrobiłam. Po prostu mi się naprawdę takie rzeczy nie zdarzają.
Fail.
Taka pierdoła ze mnie. Słuchajcie, wysiadłam z samolotu, miałam kilka różnych torebek, a jestem przyzwyczajona do tego, że mam jedną swoją i jedną walizkę. Jak wsiadłam do autobusu jadącego z lotniska do centrum Dublina, to właśnie wsiadłam tylko z dwoma torebkami i zostawiłam na przystanku torbę z aparatem i całym sprzętem do nagrywania. Całym.
I dzwoni do mnie Ewa i mówi, zrobiłam coś głupiego. Głos jej się trząsł niesamowicie.
No.
Taka...
Aż mi się aż słabo zrobiło, mnie taka fala przeszła po prostu.
Nie dziwię się. Ja bym dostała ataku paniki.
Oh.
W każdym razie próbowałyśmy coś ugrać, zrobić, więc ja zaczęłam dzwonić po różnych ludziach.
Tak.
Niestety obsługa lotniska już nie pracowała, ale...
Tak. Tak, do 16 pracują na lotnisku.
Dokładnie. Ale na szczęście była policja, która po prostu jest taki dział rzeczy zostawionych, zgubionych i pan policjant przyjął ode mnie całe zeznanie, znaczy opis i powiedział, że prawdopodobnie zostanie to znalezione, dlatego że całe szczęście, że zostawiałaś to na lotnisku.
Tak. Mm. Tak. Na lotnisku, bo są procedury, ludzie się boją w ogóle jakichkolwiek zostawionych rzeczy na lotnisku i od razu jak tylko ktoś coś zobaczy z pracowników, wzywa służby i
Dokładnie.
takie pakunki są zawsze sprawdzane i lecą na policję. I już wieczorem Asia zadzwoniła i już był, więc dzisiaj lecimy właśnie po aparat.
Tak. Pan powiedział, że jest. Odebrać to, więc na wieczór jeszcze będzie nas czekała wspólnie podróż na lotnisko, a w trakcie dnia zobaczymy, co się dzieje. Na razie się szykujemy, żeby już wychodzić z domu.
Tak.
Piękna pogoda. Cieplej niż w Polsce, nie?
Tak. Tak, cieplej, dużo cieplej.
No, dobra, zbieramy się.
10 stopni, plus 10 stopni więcej.
Chyba nawet więcej. Zobacz. A, plus 10 więcej, tak, to prawda.
No. Plus 10. Idziemy, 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 gotowe.
Jesteśmy gotowe. Mam...
No właśnie, powiedzcie, ślicznie, prawda? Ale ten kolor jest troszkę ciemniejszy niż w kamerze.
W rzeczywistości, no.
Jest troszkę bardziej fioletowy, to jest troszkę bardziej różowy. A ja mam miks dwóch Asi produktów.
Tak.
Jeden jest taki beżowy, drugi różowy i teraz mam kolor pośrodku.
Ale ładnie wyglądają też.
Fajny, no? Ładnie się miesza.
Jesteśmy odstawione w płaszczach ciepłych. Idziemy na wycieczkę.
A ja mam od mojej kochanej Wicki taki piękny, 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 piękną chustę.
Ładną bardzo.
Ona jest taka ogromna w ogóle.
W Red Lipstick Monster.
Tak, jest cudowna, jest przepiękna.
Bez Monster, ale Red Lipstick.
Wszystko w usta i wszystko w pomadki, wiecie. Wiecie, komu powiedzieć, gdzie coś jest.
Wiecie. Wiecie, z kim gadacie.
Tak? <laughs> Dokładnie.
Dobra, jedziemy.
Ale się trzęsie pod nami.
Ale tu się trzęsie. Byłyśmy właśnie tu, czyli w Stephen's Green Shopping Center.
To jest jak z wszystkich miejsc ze sklepami, zaraz nas miotą na nas.
Wow! Ale on jedzie za nami ewidentnie. Ale creeper, chodźmy tam.
Z wszystkich miejsc takich zbiorowisk sklepowych to jest najładniejsze, w jakim byłam.
Tak, to prawda, jest piękne, mogliście zobaczyć.
Nie?
No i idziemy Graftonem na drugą stronę rzeki.
Tak.
Ewa już ma pierwsze zakupy. O, są. Pochodziłyśmy, pochodziłyśmy, ale to nie koniec wycieczki.
Chodzimy dalej.
Idziemy teraz do...
No i jeszcze nie jechałyśmy po aparat.
A, no właśnie.
To jest dopiero wycieczka na koniec miasta i z powrotem.
Jeszcze dzień się nie skończył. Idziemy do flagowego sklepu tutaj, czyli do Primarka.
Tak. I do księgarni, bo jest tutaj taka piękna, wielka księgarnia. Zawsze wyjeżdżam z książkami.
I są na O'Connell Street. Także tam idziemy i będziemy jeść w końcu. Już głodne? I co?
Tak!
Fajnie się chodzi nawet, bo nie ma tak dużo ludzi.
Głód. Tak, jak na piątek i popołudnie jest naprawdę fajnie.
Jest całkiem, całkiem przystępnie.
I mają pyszną kawę Irlandczycy, swoją sieciówkę kawową, jak się nazywa?
Tak. Tak, Butlers.
Butlers.
Tak.
I dają zawsze po jednej pralince.
Pralinki są pyszne.
Niestety bardzo grzeszna, ale tak jak grzeszna, tak pyszna.
Ale pyszne, naprawdę są pyszne.
No.
Także jak jesteście na wyspach, to nie idźcie do Starbucksa, nie do Costy, tylko do Butlersa.
To nie do Starbucksa, nie. Tak.
Tak, tak. Podziel się nowym zakupem.
Mięciutko.
Super.
Zobaczcie. Miękko, nie?
Będzie hola?
Zobaczymy, zobaczymy.
Hola lola? Zobaczymy. A teraz pijemy herbatkę. Patrzymy na zakupy.
I jedziemy na lotnisko.
Długa droga, ale będziemy wam dawać znać. Pierwszy raz będę w ogóle na gardzie tutaj, na police station.
Tak, tak, jedziemy po aparat. Ale zobaczcie książkę, jaką mam! Kurde! Zobaczcie, zobaczcie, Liz Eldridge Face Paint. O całej historii makijażu w ogóle. Więc jak pamiętacie mój film z historią makijażu, to to jest taka wersja mini, mini, a tutaj jest tyle stron na ten temat.
Super był.
Właśnie z dużym skupieniem się właśnie na XX wieku.
Amy!
Amy.
Amy! Lisa Eldridge też miała taką serię, że ona jeździła po różnych ludziach i tam patrzyła na te stare kosmetyki, właśnie tak jak tutaj była, że pierwsza maskara.
Madonna. Tak. Tak, ona jest maniaczką, ona zbiera wszystkie stare kosmetyki.
No. Zajrzyjcie do Lisy, zajrzyjcie do historii makijażu Ewy.
Cudownie. <laughs> Jedziemy i mamy najpiękniejsze miejsca.
Jedziemy. Tak, zaraz wam pokażemy.
Pokaż, pokaż, jaki mamy widok. Znaczy teraz mamy korek, więc jest taki widok średni, ale ogólnie z pięterka fajnie.
Proszę. No nawet nas widać w szybce.
A tam most jest ładnie podświetlony. Też.
Odbija się wszystko.
Tutaj tyle mostów jest przepięknych, jak we Wrocławiu.
Trochę brudna szyba.
Jak w Warszawie. Jak we Wrocławiu. A, ale powiedziałam. Powiedziałam, w Warszawie jest mało mostów, bardzo mało, za mało.
Ma!
Mamy.
Jest! Już go nie puszczę!
Tam jest posterunek policji, z którego wracamy. Pan był miły, nie czekałyśmy aż tak długo, nie?
Tak.
No.
Za 3 minutki.
Także super, jak wam się coś zgubi na lotnisku, także to się nie przejmujcie za bardzo.
Pamiętajcie, jest nadzieja. Jak gubić, to na lotnisku.
Bądźcie dobrej myśli. To na lotnisku, dokładnie. A teraz łapiemy autobus i wracamy do centrum.
I wracamy!
Długa podróż znowu.
Tak, tak. Pokażemy zaraz przystanek, na którym zostawiłam go. <laughs>
I pokażemy, co się dzieje na Tree Arena. Zaraz wam opowiem w autobusie, o co chodzi.
Koncert.
Koncert, ale jak umrzecie.
Ale jaki? Uuu.
Dobra, lecimy na busa.
O kurde.
Tutaj jest przystanek Airlink Express. I tutaj nasza kochana Red Lipstick Monster. Nie byłoby filmów dla was, ja.
Nie byłoby filmów.
Tutaj, oj, not in service. Myślałam, że załapiemy się tym.
Wszystkie pojechały.
Tutaj, gdzie to było?
Co?
Gdzie to było?
No to chodź, pokażę ci.
Dobra. Vlogu, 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 vlogu. Ale tu nie ma ławki, a ona to zostawiła na ławce.
No bo ja specjalnie poszłam na dalszy przystanek, bo tutaj nie ma ławki.
Wycieczka. Ale to jest w ogóle daleko od samego tego. Tu jest lotnisko.
No jak daleko? To nie, to blisko. O tutaj.
O, to było tu.
Tu został.
Tu. Ale teraz ten.
Tu został.
Teraz ten nie było.
Jest niebezpieczną bombą. Wygląda jak niebezpieczna bomba, prawda?
Dobrze, że nie ma żadnego znaczka Canona na sobie, więc...
Tak. Tak.
Opowiemy wam jeszcze, jak było na gardzie. Bo ciekawostka była.
No.
Za panem były takie drzwi.
I pokój cały z wszystkimi zgubionymi rzeczami. I było tam dużo rzeczy, że on wchodził i się od razu zatrzymywał.
Walizki. Mega. Tak, bo walizek było najwięcej jakichś takich.
I były posortowane rzeczy, także na przykład parasole były w jednym miejscu i było całe takie z parasolami, ale lepsza rzecz.
Tak? Były jeszcze na recepcji jakby takie chyba z 6 wielkich boksów albo 4, ale takich ogromnych.
Tak, takich ogromnych, przezroczystych.
Z samymi kluczami, także chyba ludzie najczęściej klucze gubią.
Tak. Wszyscy gubią klucze, no.
No.
Ale to też jest takie coś, że nie wiesz, gdzie ci wypadło, nie?
Co nie? Bo ci może się...
Tak jak walizkę, to jeszcze wiesz, gdzie ją zostawiłaś, nie?
Tak.
A klucze nie wiesz.
A tak to ci się może wysunąć z kieszeni, co nie?
No, ale tyle kluczy po prostu.
Masakra.
I każdy miał taką karteczkę w ogóle, fajną, no.
Lost. No.
Także tak.
Więc jechałyśmy, nie zacznę zdania, więc tak też jechałyśmy <laughs> na lotnisko. Jechałyśmy na lotnisko i mijałyśmy Three Arena, czyli jedno z koncertowych tutaj miejsc w Dublinie, jedno z największych. Ostatnio grała tutaj Taylor Swift. No i opowiadałam Ewie, co to jest. No i było dużo dzieci.
Bardzo dużo.
Więc i mówię tak.
W świecących czapeczkach, w ogóle z balonikami, dosłownie z wszystkim.
I powiedziałam, że tutaj zazwyczaj nie gra One Direction, bo jest za mała Three Arena, bo tutaj wszyscy kochają.
Bo takie gwiazdy na stadionie.
Tak, ale postanowiliśmy googlnąć, co tu się dzieje.
Sprawdzić, tak.
No i okazało się, że dzisiaj, jutro i pojutrze jest One Direction. Więc
Ale w ogóle jakie śmieszne, że 3 koncerty z rzędu w tym samym miejscu, 3 dni w tygodniu po kolei, piątek, sobota, niedziela.
i wszystkie bilety wykupione.
Tak, wszystkie bilety wykupione, ale słuchajcie, w ogóle przecież u nas się nie dzieje nic takiego, nigdy nie ma, że 3 te same koncerty w ogóle, co nie? Że to jest jeden i koniec.
I tutaj mówiłam Ewie, że jak się pojawia zapowiedź, że One Direction będzie, to automatycznie nie ma biletów i już jest Three Arena widać, bo będziemy wam pokazywać, co tu się dzieje.
No. O, jest miejsce. Tak, tak, ale już widać, ludzie powchodzili, już jest mało.
O, to już jest. Zastanawiamy się, czy nie wysiąść, ale pokazujemy wam. Było bardzo, bardzo dużo ludzi, ale ogólnie to teraz, w tym momencie, kiedy wam pokazuję, to w środku jest Harry i Niall. Czajcie? Może akurat wyszli na przykład na papierosa, szukajmy ich. Pewnie chłopaki nie palą, no ale
Ale słyszycie to poruszenie w ogóle z tyłu?
w autobusie.
To są dziewczyny, które właśnie powiedziały, tak, to tutaj, to dzisiaj oni tutaj są teraz, no Jezu, i w ogóle, no.
No i są w środku, tam siedzą w tym budynku.
Jak krzyczą, ale dziewczyny krzyczą za nami, nie? W autobusie.
Patrzcie, ludzie tutaj koczują.
No.
Nie wiem, czy nie dostali biletów, czy co. Policji pełno i w ogóle.
No, już wszyscy weszli, już się zaczęło widocznie. Bo jak jechałyśmy w tamtą stronę, no, to była kolejka ogromna.
To była kolejka. Patrzcie, może przez szybę kogoś zobaczymy. Nie. Że nawet my się podjarałyśmy po prostu.
Nie, ja nie, bo pół godziny temu Asia mi pokazała, jak One Direction wygląda, bo ja nie wiedziałam, jak wyglądają ci chłopcy. <laughs>
Ja się podjarałam, ale też takim wydarzeniem, że w ogóle strzeliłyśmy, nie? I w ogóle teraz jechałyśmy i w ogóle.
Tak, tak się śmiała, że nie, One Direction to tutaj nie gra, bo jest za małe.
Za małe, a tu, no dobra, 3 dni z rzędu.
Gra, ale trzy dni, no.
Co robimy?
Ja siedzę i się jaram kosmetykami, które kupiłam i wciągnął mnie film.
Ja też się jaram. Co to było? Obcy?
Prometeusz to był, tak?
Ale to jest ponoć historia z Obcego.
Tak, tak jakby początek Obcego, ale film jako ostatni. I się urodził Obcy i skończył się film.
A, o, naprawdę?
Tak.
I potem to on co, chodzi? Nie, to nie E.T.
Nie wiem, bo tylko oglądałam ostatnie 20 minut.
To nie. I ostatnią, nie, pierwszą część, to tyle dobrze.
No.
Czym się jarasz?
No mam tu kilka rzeczy. To jest akurat taka kredka cień.
Ale jaką marką, powiedz?
To jest Charlotte Tilbury.
A po więcej będziemy do ciebie zapraszać, nie zdradzę. Także siedzimy sobie, planujemy, co tu nagrywać jutro, bo jeszcze jutro Ewa jest.
Cudo, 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 cudo. Aha.
I oglądamy telewizję. A jeszcze wrócimy się do was pożegnać, jakby co. Tyle, chillujemy. Dobranoc, dobranoc. Ewa już śpi, a ja jeszcze tak nie.
Dobranoc. Prawie. Oglądałyśmy YouTube'a w łóżku przed zaśnięciem.
YouTube'a. Tak, zrezygnowałyśmy z telewizji na rzecz YouTube'a. Róbcie to samo.
Ale tak, ale nasz film, który ostatnio oglądałyśmy, ma 40 minut i obejrzałyśmy połowę i jest bardzo, bardzo, bardzo dobry. I musimy jutro do makijażu dooglądać resztę, bo jest taki typowy do słuchania.
Do porannej kawki. Dokładnie, także to jest super, do porannej kawki.
I będzie perfekcyjne zaczęcie nowego dnia, Asia, nie?
Ale 40 minut to za długi filmik.
No, za dużo.
Na raty trzeba.
Tak.
Ostatni punkt, idziemy zmywać makijaż. Ewa śpi z telefonem w ręce.
No. No.
No, idziemy zmyć makijaż i dobranoc.
<laughs>
Mamy nadzieję, że spędziliście z nami miły dzień. One Direction było, policja było, emocje, działo się.
Tak, dzieje się.
Tyle. Żegnamy się z wami. Pa, pa!